Huta Bankowa została zbudowana we wsi Dąbrowa w latach tysiąc osiemset trzydzieści cztery do tysiąc osiemset czterdzieści przez Bank Polski, od którego pochodzi jej nazwa. Była największym zakładem metalurgicznym w granicach Imperium Rosyjskiego i pierwszą hutą Królestwa Polskiego stosującą w produkcji koks. Jej robotnicy uczestniczyli wielokrotnie w akcjach strajkowych i walkach rewolucyjnych. Poznaliśmy Jerzego Gajdzika, jej pracownika w czasach drugiej wojny światowej.
Myśmy dojeżdżali dwoma środkami lokomocji. Pierwszy, podstawowym to był pociąg, z Górnika się wsiadało i się wysiadało w Dąbrowie Górniczej przez Gołonóg, albo na drugą zmianę to się jechało okrężnie przez Sosnowiec Południowy, przechodziło się na Sosnowiec Główny, wsiadało się do pociągu w Sosnowcu, tym, który w kierunku Zawiercia, i w Dąbrowie Górniczej się wysiadało. Trzeba było wtedy tyle czasu mieć, żeby zdążyć na drugą zmianę na godzinę czternastą. No, o jakichkolwiek spóźnieniach to nie było mowy. <clears throat> Dlatego też myśmy latem, pomimo że byliśmy zaopatrzeni w bilety miesięczne, bez żadnych, no ja bym powiedział, obostrzeń. Myśmy bilety zawsze miesięczne mieli, w każdej chwili można było wziąć do, wsiąść do każdego składu na ten bilet i bez skrępacji, ale klasy drugiej, nie nur für Deutsche. Drugi podstawowy latem, czy deszcz lał, czy była burza, czy pioruny waliły, czy chociaż nie przypominam sobie takiego momentu, żeby pioruny waliły, jak żeśmy jechali na, na rowerach. I to się jeździło czy na dzienną, czy na popołudniową, czy na nocną zmianę, bo ja pracowałem na trzy zmiany. No i wtedy przechodziło się z, z tym Ausweisem, który tu panu, panom pokazywałem, yy, z, z podniesionymi rękami, że się ma Ausweis. Ale jeszcze oprócz tego Werkschutz musiał ten Ausweis wziąć do ręki, popatrzeć, <laughs> jak niektórzy to na dziesiątą stronę pooglądali, i iść do tablicy, wziąć z tym, mając ten Ausweis, musiał widzieć, jak się bierze markę, że się jest w pracy na odlewni. Bo każdy wydział miał osobne tablice, znaczy osobny ten, no, część tablicy było napisane. I wtedy się wychodziło na zewnątrz z tą marką. I teraz przychodziło się do, a zawsze przed czasem. Nie śmiało być, żeby się spóźnił minutę albo dwie po czternastej, czy po szóstej, czy po dwudziestej drugiej. I musiał przyjść na ten i tą markę powiesić, że się jest z pracy. Werkszuce później jeszcze w nocy łazili, na przykład w nocy łazili i sprawdzali, czy ten, co tu tą markę ma powieszoną, czy rzeczywiście jest na stanowisku. Robota taka, że mieliśmy szczęście, jeżeli było dużo odzysków, bo wtedy nie było tej roboty i wtedy się miało fraj. A jak się miało fraj na, no zależy na jak długo, to się wtedy tym czasem wolnym jakoś dysponowało. No myśmy przeważnie, jak na noc było, <coughs> tośmy robili pierścionki, noże, przeważnie noże, bo to było deficyt w handlu niesamowity. Noża pan nie kupił normalnie w sklepie. To tośmy robili. I piękne noże były bardzo. Wyspecjalizowaniśmy byli już. <laughs> No, a materiału było w bród. Później robiliśmy maczety też.
Z, z resorów przeważnie. Na drugiej zmianie, jak się było, to y, zbieraliśmy na złomowisku, co nam potrzeba było do przerabianej broni. Bo o tym panowie dopiero może pierwszy raz słyszycie. Myśmy oprócz tego, oprócz y, y, no, wywiadu, to jeszcze dostarczali broń. A zaczęło się od tej amunicji właśnie. I dostarczaliśmy broń dla partyzantów przerobioną na krótką czy po, nie, pośrednią, bo to były przeważnie karabiny z, ze skróconą lufą i y, przerobionym celownikiem, albo y, i, i bez kolby, że mógł to na pasku pod płaszczem nieść. No. To y, na, tylko takie rzeczy można było zb- y, uzyskać ze złomowiska, ale y, na drugiej zmianie, gdzie już nie było nadzoru, całą brudną robotę robili jeńcy w oczyszczalni. Natomiast te fachowe roboty <clears throat> wykonywali nasi ludzie. I to jak się popatrzyło na ich osobowości, to sprzed wojny to był albo inżynier, albo doktor nauk jakiś tam, albo y, adwokat, albo sędzia. Y, policjantów nie było u nas, y, tych czar, y, granatowych to nie było, ale ta, takie y, osobowości to by. Mój, moim szefem takim w warsztacie Jamrot, on po wojnie był chyba prezydentem jakiś czas w Dąbrowie Górniczej. No to on był po A G H, a był w warsztacie tylko majstrem. Proszę panów, jak się praca kończyła, no to człowiek się starał, żeby ze sobą nic nie mieć, bo znaleźli nawet guzika, jakby był z huty. No i obrewidowali na bramie głównej w Werkszuce ze wszystkich stron z podniesionymi rękami. Jak tam jeszcze się krzywił, to kopa w dupę i, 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 i za bramę. No. Markę się powiesiło i się szło po rower na przykład, albo się szło na pociąg.
No i się przyjeżdżało do domu. Ale nie śmiał człowiek wyjść wcześniej niż na przykład godzina czternasta, godzina dwudziesta druga i szósta rano. Wcześniej za dziesięć, za pięć absolutnie. Tylko o tej porze. A znowuż wejście to absolutnie <laughs> też po szóstej, gdy ten, co przychodził, tylko przed szóstą. No myśmy tak mieli wypracowane nawet pociągi, że, że się było na czas. No. A rowerem, no to już automatycznie to piętnaście minut na pewno. No.